Żeby rozumieć nawrócenie, to trzeba rozumieć kurs, który miał człowiek najpierw. Czyli przeciętny człowiek, on urodził się i idzie w kierunku, w którym zaplanował mu diabeł. I musi człowiek o tym się dowiedzieć, że szedł źle. Czyli na przykład jak, nie wiem, błądzisz w lesie, no to czasami wiesz, że masz daleko, ale kiedy człowiek się boi? Kiedy nie zna kierunku, kiedy, kiedy wie, że, że idzie źle, nie, albo nie wie, że idzie dobrze i, i się boi, że go tam noc zastanie. I przeciętny człowiek niestety nie rozumie, że jego kurs jest demoniczny, jest zły. Co to oznacza? Że jego pragnienia, marzenia i cele są złe. Co to oznacza złe? To znaczy, że jeżeli te cele nawet by wypełnił, to po pierwsze te cele omijają Boga, czyli na czym polegają cele demoniczne? Że człowiek po prostu chce osiągnąć w życiu szczęście, status zaspokojenia, ale nie wiąże tego z Bogiem. Czyli Bóg najwyżej może mu pomóc w tych celach, ale on ma swoje cele. Zarobić pieniądze, mieć fajną rodzinę, yy, mieć jakiś status społeczny, tak? I to jest kierunek fatalny. I teraz, żeby zrozumieć nawrócenie, to trzeba zrozumieć, że ten kierunek jest za, e, zainicjowany przez diabła i teraz człowiek musi zrobić zwrot, że to Bóg mnie zaspokoi, że to Bóg mi da szczęście, a nie człowiek, a nie pieniądze, a nie jakieś inne tam yy, wyimaginowane sytuacje. No bo skąd ja wiem, że zaspokoi mnie status społeczny, yy, status finansowy, yy, czy jakieś relacje z osobami? Skąd ja o tym wiem? I to jest właśnie, diabeł jakby ukradł człowiekowi adres, pod który ma dojść i ma być szczęśliwy. I teraz nawrócenie polega na tym, że jeżeli ja szedłem w tą stronę, tak jak wszyscy idą, że każdy ma te swoje cele określone poza Bogiem, to teraz muszę zrobić zwrot w swoim życiu i skierować się, że to Ty będziesz moim celem. Oczywiście, że na początku tego nie rozumiem, ale zaczynam uczyć się, żeby, żeby zrozumieć, że dla mnie najlepszym celem jest Bóg. Czyli to On ma być dla mnie źródłem miłości, On ma być dla mnie źródłem zaspokojenia, a nie jakieś inne sytuacje, okoliczności czy ludzie. I tego człowiek, jeżeli nie zrobi, to dalej będzie brnął. I to jest tragiczne, kiedy człowiek e, się dowiaduje o zbawieniu, nawet decyduje się, że będzie wierzył w zbawienie, ale kurs utrzymuje stary. Idzie dalej to samą stroną i potem jest zdziwiony, sfrustrowany, że, że ma w życiu straszne efekty. Że ma depresję, że ma lęki, albo jest mu ciężko, albo jest niezadowolony, albo ma jakieś inne tego typu problemy. Dlatego, że kierunek jest zły i ten kierunek jest nadzorowany przez demony, a nie jest nadzorowany przez Ducha Świętego. Czyli tak jak Żydzi wyszli z Egiptu, to nie mogli wrócić do tego Egiptu, bo to nie byłoby nadzorowane przez Boga. Bóg ich prowadził i y, jego prowadzenie było od Egiptu do ziemi obiecanej. Czyli oni mieli wejść w cel, który wyznaczył im Bóg. Tak naprawdę oni mieli tam żyć w ziemi obiecanej nie w tych jakichś fajnych rzeczach, tylko z Nim. To był cel, to była ich ziemia obiecana, żyć z Nim. A natomiast dzisiaj wielu ludzi nie rozumie tego i dalej brnie, dalej brnie w swoje cele. Dlatego to jest tragedia. Dlatego trzeba rozumieć, na czym polega termin nawrócenie. Dlatego zobaczcie, jak w Dziejach Apostolskich fajnie jest napisane. Dlatego pokutujcie i nawróćcie się, aby wasze grzechy były zgładzone, gdy nadejdą sprzed oblicza Pana czasy ochłody. Czyli trzeba totalnie zmienić kierunek. I czyli ja w tym miejscu, jak idę źle, odwracam się, to jest moja decyzja, przez decyzję, że będę szukał Boga, żeby On dla mnie był tym realnym celem i Duch Święty od razu będzie to nadzorował. I jest napisane, że jeżeli szukasz, to znajdziesz, jeżeli pukasz, to ci otworzą, także to nie jest beznadziejna sytuacja. Tu jest beznadziejna sytuacja. I ja w tym momencie, jak się odwrócę, jestem taki sam, ale już mam inny kierunek. E, czyli tutaj bardzo ważna kwestia jest, że wielu ludzi kompletnie nie rozumie zbawienia, no ale już rozumiejąc zbawienie, przyjmując zbawienie, potem trzeba następnie zrozumieć, e, czym to jest nawrócenie, tak? I, i na przykład rodzi się takie pytanie, to znaczy, co ja w tej chwili mam iść w kierunku Boga i mam się nie ożenić, nie pracować, wychowywać dzieci, nie wiem, robić karierę zawodową i tak dalej. To nie tak do końca jest. Pytanie, pytanie, co jest celem, a co jest środkiem do celu, tak? I tragedią jest, kiedy człowiek sobie robi z podrzędnych rzeczy cele. Czyli na przykład miłość będę miał od dziewczyny, miłość będę miał od chłopaka, satysfakcję, bezpieczeństwo będę miał z finansów. I to w tym momencie staje się celem, tu uruchamiam serce, otwieram tor yy, wiary i w tym momencie diabeł zawsze to wykorzysta. I dlatego jak zapytacie ludzi, dlaczego mają problemy, to właśnie w, otwarte serce w złym kierunku. I to stamtąd przychodzą bóle, problemy. Dlatego jak gdzieś kogokolwiek zapytasz, jakie jest źródło twoich problemów, to on ci powie dziewczyna, chłopak, finanse, ludzie i tak dalej. Dlatego, że tam się otworzył. Natomiast jeżeli, jeżeli człowiek nawraca się, zmienia kierunek i cel, nawraca się do Boga, to Duch Święty go podprowadzi do tej sytuacji, że on będzie otwarty miał tor w kierunku Boga i Bóg przez ten tor wiary, zaufania, który Duch Święty w trakcie uczniostwa będzie budował, Spowoduje, że człowiek będzie polegał na Bogu i w tym momencie będzie miał miłość, będzie miał pokój, będzie miał radość i może w tym momencie ożenić się, prowadzić firmę, zarabiać pieniądze, ale już na tym nie polega. Już nie wyciska z tego, bo jest zaspokojony od Boga. Czyli wiarą naciska już na Boga, żeby być zaspokojony i szczęśliwy, a nie na żonę męża, na Boga, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa, a nie na finanse. Na Boga, żeby opierać się na Nim, a nie na sobie samym. Zmienia całkowicie się życie. I Biblia mówi, ktoś to tak robi, to efekt jest tego taki, że on bierze przez swoją wiarę i zaufanie Bogu od Boga miłość, moc, bezpieczeństwo, a też rozwija się cały. To służy mu. Natomiast w, w, w złym kierunku, jak człowiek idzie, moc, która przychodzi do niego przez wiarę, jest dla człowieka strasznie niekorzystna. Jest to moc demoniczna.